Witaj, dzień dobry. Zapraszam Ciebie bardzo serdecznie na nowy odcinek mojego wideobloga Ula Grabowska-Maleszko. Dzisiejszy tytuł to Nie samodzielny zespół, dwie historie o delegowaniu. I faktycznie to, co chcę Ci na początku opowiedzieć, to takie dwie historie z mojego własnego doświadczenia, gdy zarządzałam, a tak naprawdę gdy wykorzystywałam już swoje doświadczenie z zarządzania i to, czego się nauczyłam. Historia numer 1 dotyczy takiej sytuacji, gdy zgodziłam się zastąpić szefową działu handlowego, która miała dwutygodniowy urlop i to zastępstwo oznaczało koordynowanie zespołu, który dobrze znałam, zespołu handlowców, który dobrze znałam, bo wcześniej tym zespołem zarządzałam ja, jakiś czas później ten zespół oddałam do niej, ale o co chodzi? Tak naprawdę Kasia miała 2 tygodnie urlopu i zapytała, czy ja będę mogła ją dokładnie zastąpić. I jednego poranka, podczas właśnie jej nieobecności, zajrzał do mnie do pokoju Radek, jeden z handlowców, i taki dość zaaferowany, z dużą energią, z takimi dużymi emocjami powiedział, a prawie, prawie zawołał, tak, nie, że słuchaj, mamy w firmie problem, drzwi się zepsuły i nie działają karty dostępu. Nie? Usłyszałam to, co powiedział i zapytałam go, powiedziałam, okej, super, i co zamierzasz z tym zrobić? Podniósł wtedy brwi bardzo zdziwiony do góry i powiedział, zrobić? No przecież zastępujesz Kasię, więc ja już zrobiłam swoje, przekazałem przełożonemu, że ten system dostępu nie działa. Nie? Jak można powiedzieć, że trochę kurtyna w tej historii pada. Druga historia dotyczy też tego samego czasu zastępstwa. Innym razem, kilka dni później, przyszedł do mnie inny handlowiec i zajrzał i tam od drzwi już powiedział, że słuchaj, mam takiego wymagającego klienta, który chce niestandardową ofertę. Czyli każdy handlowiec miał taki zestaw promocji, ofert, pakietów standardowych na każdy tam miesiąc czy kwartał, a zdarzało się tak, że mogą być odstępstwa, jeżeli klient coś chce i tutaj było tak, że faktycznie ten handlowiec zajrzał i mówi, chcę coś niestandardowego, co możemy zaproponować? I moja reakcja wtedy też była taka super, że z tym przychodzisz, a powiedz, co ty proponujesz. I też brwi tego drugiego człowieka się do góry podniosły, powiedział zaskoczony, pamiętam, Że co ja proponuję, przecież to ty zastępujesz Kasię, więc to ty możesz decydować, co temu handlowcowi zaproponujemy. I pomimo, że te dwie historie dotyczą dwóch osób, dwóch różnych przypadków, to są bardzo dobrym przykładem tego, co w zarządzaniu się dzieje, co w zarządzaniu może się dziać, gdy ludzie z zespołu przychodzą i podsuwają menedżerowi pytania, problemy, zadania, sprawy. W obu tych historiach ja zareagowałam dość podobnie. I zanim Ci opowiem, zanim tak wprost powiem Ci, jak ja zareagowałam, warto tutaj zastanowić się z perspektywy menedżerskiej, co w ogóle mogłam zrobić odruchowo, bo i pierwszy, i drugi przypadek były takimi przypadkami, gdzie ten moment, kiedy dostałam, tutaj nie działa cały system dostępu w firmie, a tutaj klient chce niestandardową ofertę, odruchowo i kiedyś wiele lat wcześniej, jak zaczynałam zarządzać, to tak się zawsze działo, a mega często się tak działo, że mogłam wziąć to na siebie. To znaczy mogłam wziąć telefon albo pójść, sprawdzić, zweryfikować, pomyśleć, kto za to odpowiada, kogo poinformować i całą tą pracę zrobić. W przypadku tej oferty niestandardowej również mogłam po prostu od razu zabrać się za to, żeby przygotować propozycję. Jakbym tak zrobiła i prawdopodobnie ta osoba, która zarządzała w dziale, nauczyła tych chłopaków, tych ludzi, że okej, to jest okej, że wystarczy, że dam to szefowej, ona to będzie dalej robić. I gdybym to zrobiła, to też zadziałałabym na rzecz tego, że ludzie ci wezmą mniejszą odpowiedzialność, nie, za to, co będzie dalej, że przekazują i nie ma dla nich tematu, a ja mam więcej pracy, a szefowa działu ma wtedy więcej pracy i to ona przyjmuje coś, czym ma się zająć, bez takiego też podzielenia się, nie, odpowiedzialnością. A więc co zrobiłam ja w tamtych dwóch sytuacjach? W sytuacji tej pierwszej z gościem od kart dostępu, gdy on powiedział, no co, ja już zrobiłem swoje, przekazałem to osobie, która zastępuje szefową, powiedziałam, okej, a co jeszcze innego mógłbyś zrobić w tej sytuacji? I ten człowiek tak z takim pytaniem powiedział, pójść bezpośrednio do osoby, która za to odpowiada? Powiedziałam, No tak. A no dobra, to pójdę. I poszedł. I to było naprawdę rozdroże, bo ten handlowiec, który mi to zgłaszał, znał osobę odpowiedzialną w firmie za dostęp. Wiedział, że może pójść po prostu bezpośrednio. Gdybym ja to wzięła, tak jak powiedziałam wcześniej, miałabym robotę i jakiś czas zajęty tym. I byłoby to trochę bez sensu, więc on poszedł i to zrobił. Z tym drugim człowiekiem, który chciał niestandardową ofertę, gdy powiedziałam, co ty proponujesz, on powiedział, ja? Przecież ty odpowiadasz za niestandardowe oferty. Powiedziałam, słuchaj, pracujesz tyle lat, że masz już doświadczenie i wiedzę i nieraz składałeś niestandardowe oferty, byłeś u klienta, znasz klienta, więc wiesz co, wyjdź i wróć za 10 minut ze swoimi dwoma propozycjami, co byłoby zasadne, żeby zaoferować temu klientowi w tej sytuacji, którą dokładnie teraz masz. I też człowiek wyszedł i wrócił. I pokazał i po prostu powiedziałam, ok, którą z tych dwóch ofert wybierzesz, będzie ok, bo obie są świetne, nie? Jak najbardziej. I dla mnie to już na tamtym etapie to było już oczywiste, że ludzie sobie doskonale poradzili, że mieli wszystkie kompetencje, wiedzę, umiejętności, żeby to zrobić, a moja reakcja miała ogromne znaczenie, żeby ten strumień pracy przekierować w taki sposób, żeby oni też coś załatwili, żeby znaleźli rozwiązanie, żeby opracowali strategię w tej sytuacji. A więc jak działa niezapracowany menedżer? Czy niezapracowany menedżer to jest coś możliwego? Myślę, że tak. Gdy jesteś menedżerem, szczególnie początkującym, ale to może być też mieć zastosowanie, kiedy zarządzasz już wiele lat, możesz mieć odruch robienia zadań za innych ludzi, wyręczania ich, załatwiania za nich. I w konsekwencji, bo to ma konsekwencje, to nie prowadzi do określonych rezultatów, krok po kroku zwalnia to ich z odpowiedzialności, z myślenia i uczy takiej jednak wygodnej bezradności, takiej, no ale to co ja mogę zrobić? Przecież to ty wiesz, jakie są oferty standardowe. No ale to co ja już zrobiłem najwięcej, co mogłem, przekazałem tobie to zadanie, więcej się nie da. A ty zamiast delegować zadania, rozwijać zespół, zarządzasz ręcznie i z czasem po prostu jesteś przytłoczony natłokiem zadań. Więc jeżeli chcesz uczyć ludzi myślenia w kategoriach rozwiązań, Miej w swoim menedżerskim narzędziowniku takie pytania jak: ok, a co ty proponujesz? I to nie jest tak, że od razu będą wszyscy sypać rozwiązaniami. Czasem ktoś może powiedzieć, no nie wiem, co ja proponuję, to ty jesteś szefem, więc wtedy nie odpuszczaj, bo wtedy jest pytanie numer 2, a co ty jednak proponujesz pomimo wszystko? Jak ty widzisz tą sytuację? Wróć z rozwiązaniem, przyjdź z propozycją rozwiązania albo przynajmniej dwóch rozwiązań, nie? Pomyśl, poszukaj i zaproponuj coś od siebie. I takie pytania i takie challenge'owanie ludzi sprawia, że faktycznie uczą się, że warto przychodzić z rozwiązaniami, że nie ma sensu chodzić do szefa, można załatwić rzeczy na swoim poziomie. I co ja Ci tutaj rekomenduję? Jeżeli jesteś osobą, która zarządza, to sprawdź, zweryfikuj, jak działasz, jak funkcjonujesz, jakie masz strategie. Jeżeli jesteś bardzo zajętym szefem, to bardzo możliwe równocześnie, że jesteś w pułapce tego, że bardzo, bardzo dużo bierzesz na siebie, nie wykorzystując potencjału możliwości zespołu. To słabe rozwiązanie, ja bym tak powiedziała, nie? Kiedy menedżer jest najbardziej zapracowaną osobą w zespole. Warto nad tym pracować, warto zadawać pytania, warto prowokować ludzi do myślenia, inspirować do nowego działania i do brania odpowiedzialności. I życzę Ci wielkiego powodzenia w tym zakresie. Jeżeli chcesz się też wesprzeć, doposażyć, poznać gotowe rozwiązania, sprawdź moje szkolenia z zarządzania, jakie prowadzę w grupach otwartych, grupach dedykowanych dla kadry menedżerskiej. Polecam też zasubskrybowanie mojego kanału na YouTubie, dzięki czemu będziemy w kontakcie, będziesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach, jakie dla Was nagrywam. Powodzenia, wszystkiego dobrego. Jesteśmy w kontakcie.